Witam wszystkich. Na tym filmiku pokażę, jak strzelać z woleja. Żeby strzelić z woleja, trzeba najpierw tą piłkę podbić do góry. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszym sposobem to jest rainbow, czyli tutaj wystarczy mieć piłkarza z trzema gwiazdkami sztuczek. Aby zrobić rainbow, trzeba wykonać ruch prawą gałką do tyłu i do przodu, tak bardzo szybko. Czyli tył, przód, piłkarz podbija piłkę i możemy wtedy strzelić z woleja. Wystarczy zawodnik z czterema gwiazdkami sztuczek i podbijamy sobie piłkę właśnie tym rainbowem, cyk, i uderzamy z woleja. Drugim sposobem jest podbicie piłki do woleja. Czyli robimy to w ten sposób, że wciskamy po prostu jakby do środka prawą gałkę, tak byśmy chcieli po prostu nacisnąć jak zwykły przycisk. Czyli wciskamy gałkę i w ten sposób podbijamy sobie piłeczkę. I tak naprawdę to są te dwa sposoby. Rainbow i strzał z woleja, ewentualnie zwykłe podbicie piłki, czyli możemy się albo zatrzymać, albo w biegu i w ten sposób strzelamy na bramkę wolejem. I w ten sposób wykonujemy również zadania, gdzie mamy właśnie do wykonania zadanie strzelenia bramki wolejem. To w ten sposób właśnie to można robić, także to było na tyle. Zapraszam do innych filmików, na przykład do tego, jak strzelać mocnym strzałem po ziemi. Dziękuję i do zobaczenia.